Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy. Ja jestem Łukasz Łuki Jesionowski, a to jest kanał Kierowca vs Sport. I witam Was w dzisiejszym nowym odcineczku. Nie z autobusu, ale z samochodu, jako kierowca. Więc nagrywam właśnie w takiej oto scenerii. Nie było nowych linii, nie było coś ciekawego, co mógłbym nagrać, więc stwierdziłem, jadę do pracy, jest to okazja, żeby nagrać z mojego samochodziku Peugeot 407. I nim dzisiaj będziemy lecieli. Króciutki film, bo 20 minut tylko mam do pracy, więc niedużo, ale jest jeden temat, w sumie dwa, ale na tą chwilę poruszymy jeden komentarz, żeby poruszyć odpowiedni temat, ale temat już był poruszany, więc tylko parę słów dołożę. Tymczasem, moi drodzy, drogi Wam nie pokażę, bo nie mam dwóch kamer, nagrywam tylko z jednej. Dziękuję za oglądanie poprzedniego odcineczka, za komentarze, za lajkowanie. Bardzo wszystkim dziękuję. Witam nowych subskrybentów, jak i zarówno oczywiście starych, tak samo witam. Moi drodzy, <clears throat> dziękuję za oglądanie shortów. Co jakiś czas, jak widzicie, wrzucam to z drona, więc widzę, że oglądacie. Dziękuję bardzo. Widzę Wam, że podobają się po ilości obejrzanych shorcików moich. Także będzie ich więcej, jak będę miał tylko czas. Nie na każdej pętli da radę nagrać jakiś lot dronem. Czekajcie, bo tutaj musiałem zwolnić. No, ale na pewno będą jakieś tam jeszcze do tego z drona na pewno nagrywane. Dzisiaj raczej nie, bo już widzieliście akurat tą pętlę, na której dzisiaj będę. No i dobra, moi drodzy. Temat o moim samochodzie osobowym też będzie, bo fajne tutaj zmiany zaszły, fajny samochód udało mi się kupić, już jakiś czas nim jeżdżę, co niektórzy już go gdzieś tam widzieli w jakichś przebitkach, także o tym też nagram. A tymczasem lecimy z naszym tematem. Moi drodzy, ja już poruszałem o agresji od pasażerów w kierunku kierowcy i oczywiście w drugą stronę, bo zazwyczaj agresja jest w obie strony. Jeżeli nie ma agresji ze strony kierowcy, to i nie będzie agresji ze strony pasażerów. Niestety tak to działa. Agresja rodzi agresję.
I tak jakby to wszystko. Nie rodzimy agresji, agresji nie dostaniemy zwrotnej. Jeżeli jest agresja ze tamtej strony, a my nie będziemy podchodzili do agresji, agresywnego pasażera agresywnie, to ta agresja się nie rozwinie. Niby proste, ale jak sobie z tym radzić? Mamy różnych ludzi na pokładzie z różnymi sytuacjami życiowymi, z różnymi sytuacjami danego dnia i różnie ludzie podchodzą. Ja bynajmniej się staram, nie mówię, że jestem perfekcjonistą w tym, ale staram się nie wchodzić w te konflikty, na pewno nie wchodzić mocno emocjonalnie, żeby mnie to w jakiś sposób rozbijało. Bo to, że coś tam komuś odpowiem, to odpowiem i zamykam sobie temat. Nie, staram się nie angażować w to i siebie sam nie nakręcać, bo to powoduje potem u mnie wzrost, u mnie, u każdego powoduje wzrost niepotrzebnych negatywnych emocji, a to psuje cały dzień, bo to napędza całą spiralę i potrafi być wybuch niemiłosierny agresji właśnie z różnych stron. Istotna sytuacja, pamiętajcie, tego pasażera widzimy chwilę i on potem znika. I jego potem nie ma, więc ja wychodzę z tego założenia. Wejdzie, pojedzie kawałek i sobie pójdzie. Ja mam do przepracowania cały dzień i tych pasażerów multum. Więc myślę, że nie warto jednym pasażerem się w ten sposób tak przejmować i nakręcać. No jak sobie z tym radzić? No wiadomo, to ja muszę sobie poradzić z moimi emocjami i nie być nakręconym, nie mieć jakiejś frustracji z mojego życia codziennego. Starać się tego pozbywać, nie przynosić tego do pracy, bo to jest bardzo istotne. To jest bardzo ważne. Jak ja tego nie będę przynosił do mojego życia, mojego prywatnego, do pracy, to te emocje nie będą u mnie w ten sposób mocno eskalowały. Więc tu jest właśnie to istotne, moi drodzy. A po drugie, starać się, żeby te nasze emocje gdzieś upłynnić. Gdzieś, żeby mogły z nas zejść. Żeby ich też nie trzymać, tak? Wiadomo, każdy ma swoje życie prywatne, różne rzeczy w życiu się dzieją. Potem musimy iść do pracy. Ludzie przeróżni nam się trafiają po drodze, więc różne sytuacje, różne rzeczy rodzą, tak?
No, także no tutaj jest istotne tym, żeby właśnie starać się zostawić te rzeczy nasze, prywatne i nie wchodzić. Wiadomo, że tamci ludzie, którzy do nas przychodzą, wracają z pracy, spieszą się do pracy, różne rzeczy. No i my niestety tak jakby z tym musimy się zmagać, z ich emocjami, których nie potrafią sobie radzić. Ale tutaj właśnie przychodzi nasz profesjonalizm, zawodowstwo i powinniśmy sobie umiejętnie z tym radzić. W drugą stronę, pamiętajcie wy, pasażerowie, że my kierowcy też jesteśmy ludźmi, też mamy życie swoje inne, prywatne i myślę, że nikt niczego nie robi po złości, tak jak widzę jakieś komentarze, piszą, po złości mi zamknął drzwi, guzik prawda, 18 metrów w lusterku, chuja widać tam. Czy ty kurwa biegniesz, czy do mojego autobusu, czy do innego. Ludzie potrafią przebiegać sobie po prostu, bo sobie gdzieś biegną albo truchtają. Daj jakiś znak. Podnieś rękę, żeby poczekać na ciebie. Ja guzik widzę. Jak już pada deszcz, świeci mocno słońce, mnie wszystko oślepia dookoła i nic nie widzę. Więc macie pretensje, wsiadacie 18 metrów za mną w autobusie przegubowym i jak ja mam widzieć cokolwiek? Czy ty chcesz wsiąść do mojego autobusu, czy po prostu idziesz sobie? Nie widać tego. Myślicie, że tak wszystko widzicie. To moje pytanie pada, czy widzisz, co ja robię za kierownicą, jak jesteś z tyłu autobusu w lusterku, czy widzisz, co ja robię? Czy przypadkiem nie dłubię w nosie, albo czy w ogóle patrzę w twoim kierunku. Skoro ty nie widzisz, to ja ciebie też nie widzę. Prosta sytuacja. A potem rosną jakieś komentarze, no przecież mnie widział. A skąd wiesz, że on patrzał nawet w te lusterko w tej chwili? To samo z machaniem przystanków na żądanie. Ty masz machać, aż autobus się zatrzyma, a nie machnąć, jak autobus jest daleko. Kierowca mógł patrzeć w lusterko, mógł patrzeć w lusterko wsteczne, co się na wozie dzieje, w lusterko boczne, albo co innego, gdzie indziej. On nie musi patrzeć na ciebie, że ty stoisz na przystanku. To jest twoje zadanie, żebyś zamachał skutecznie, czyli żeby ten kierowca zobaczył, że ty machasz i chcesz wsiąść do tego autobusu. A nie raz zamachałem, autobus stoi gdzieś tam na skrzyżowaniu daleko, bo wielokrotnie takie sytuacje widziałem, że zamachał raz i to nie było takie zamachanie od góry do dołu, tylko on gdzieś tam rękę z kieszeni na chwilę wyciągnął i myśli, że jest wszystko. No nie. Zadaniem pasażera na przystanku na żądanie jest machanie ręką od góry do dołu, machanie, aż autobus wjedzie na przystanek. Prosta rzecz. A raz zamachanie nic nie daje. Pamiętaj, ten kierowca nie tylko skupia się na tym, czy ty stoisz i chcesz wsiąść, ale on ma wiele czynników dookoła, ruszając na przykład ze skrzyżowania, tak?
Więc to też jest istotna rzecz w kierunku pasażerów, a nie potem wylewać swoje pretensje, żale w internecie, że zamachałem, a on mi się nie zatrzymał. Ty masz skutecznie zamachać. To ty chcesz wsiąść do tego autobusu. No i sprawa ważna. Uważam bardzo istotna. Czy jest tak ciężko, jak kierowca właśnie poczekał na ciebie? Otworzył ci te drzwi ostatnie, bo dobiegałeś, bo się spóźniłeś na ten autobus. Czy mu podziękowałeś? Z daleka machnąłeś ręką, kiwnęłeś głową, podszedłeś do tego kierowcy i powiedziałeś mu dziękuję. Większość tego nie robi. Nie będę tutaj procentowo pokazywał, ale zdarzają się mi osoby naprawdę, które potrafią. Najczęściej są to starsi ludzie, którzy potrafią co przystanek się przesiąść o siedzenie do przodu i na koniec podejść do kabiny kierowcy i podziękować, że się poczekało. Ale duża ilość osób skoczy do tego autobusu, a zdążyłem. Guzik, prawda, to kierowca na ciebie poczekał i jeszcze tego siądzie tyłem i łeb w telefon. Nawet nie odmachnie, nawet nie kiwnie. Tu się zastanówmy też, którędy to wszystko idzie, bo wdzięczność powinna być w obie strony, moi drodzy. Ja wykonuję moją pracę, ale ty jesteś spóźniony, to nie mój obowiązek zabrać ciebie. To ty miałeś być punktualnie na przystanku. A skoro na ciebie poczekałem, to powinieneś przyjść i podziękować, że poczekałem, że otworzyłem ci drzwi i że możesz kontynuować tą jazdę, bo to nie ty zdążyłeś. Raczej kierowca na ciebie poczekał. Więc to też są sprawy, na które powinniśmy zwrócić uwagę i żeby taka empatia była w obie strony. Ta wdzięczność, wrażliwość na to wszystko, nie tylko wymagania od kierowców i tylko kierowca, i tylko kierowca, bo kierowca taki, bo kierowca taki. A pasażerowie jacy są? Na pewno nie inni, bo większość z Was jest taka sama i w obie strony. Jak będzie wyrozumiałość z jednej strony, to i z drugiej tak samo będzie. No i co tutaj więcej? No więcej tu nie ma nic do opowiadania. Był filmik, moi drodzy, też o tym właśnie, o tej frustracji i złości. To pamiętajcie, najważniejsze, działa w obie strony. Myślę, że jak będziesz pasażerem, który jest w stanie podziękować, przeprosić, powiedzieć dzień dobry przy wchodzeniu, to i z drugiej strony to będzie to samo. Tak samo kierowcy. Jeżeli my będziemy bez agresji, z uprzejmością, z uśmiechem do tych pasażerów, to i ci pasażerowie też tak będą podchodzili. Bo działa to, ja zauważam głównie jako kierowca, jeżeli się podchodzi z uśmiechem, z wyrozumiałością do tych pasażerów, to i oni ci to zwracają. Także Zwracajmy uwagę na siebie i szanujmy jeden drugiego. Nieważne kto na jakiej pozycji jest i w którym miejscu. Punkt spojrzenia zależy od punktu siedzenia. Jest to istotne. Czyli ja jadę autobusem, ktoś jedzie osobówką, wyzywa na ten autobus, autobus wyzywa kierowca, mówię, wyzywa na tą osobówkę. Miejsce, w którym siedzimy, mamy punkt spojrzenia, ale jak już się przeniesiemy do osobówki, już troszkę inaczej patrzymy, tak? Więc i też inni użytkownicy dróg, miejcie uwagę też na to wszystko, co się dzieje dookoła. Autobus nie zatrzyma się w miejscu, tak jak Wam się tylko wydaje, że zachowuje odstęp od poprzedzającego pojazdu, to nie oznacza, że to jest miejsce dla Was, bo on tak raz, dwa nie zahamuje. Po pierwsze, masa przegubowego 27 ton masy całkowitej nie jest w stanie zatrzymać w miejscu, a po drugie pasażerowie z tyłu. Jak ja depnę w heble, to ci wszyscy pasażerowie znajdą się wlepieni w moją kabinę, więc nie ma szans na gwałtowne hamowanie, bo nagle ty wymyśliłeś, że chcesz sobie skręcić albo wjechać. Kierunkowskaz się włącza i jest to sygnał do zamiaru zmiany pasu, a nie kierunek ma służyć do zmiany pasa, tylko i wyłącznie. No i w drugą stronę to samo, tak? No, miasto na tym polega, różni ludzie jeżdżą w tym mieście, różnej narodowości, o różnym poziomie i sposobie jazdy. Także no jesteśmy ważnym kluczem, czynnikiem, ważnym zespołem tego miasta, funkcjonowania tego miasta. Bardzo duża część ludzi jeździ z nami tymi autobusami, komunikacją miejską, więc powinniśmy mieć jako taką przywileje do włączania się z przystanku, do zmiany pasa. My od tak sobie nie zmieniamy pas. Skoro autobus zmienia pasy wszystkie naraz, znaczy, że albo zaraz musi tam skręcić, a miał przystanek tutaj, albo zmienia, bo ma przeszkodę, którą nie jest w stanie ominąć, albo nawet w moim przypadku ja często zajmuję dwa pasy do skrętu, bo są niektóre skręty w Warszawie, skrzyżowania, na których nie jestem w stanie pokonać tak dużo gabarytowym, wielkogabarytowym pojazdem, jak 18-metrowym przegubem zakrętu, zwykłego łuku drogi. I tak, jak będę chciał pokonać swoim pasem, to naczepa mi najdzie na drugi pas. Więc na przykład w takich sytuacjach zajmuję sobie dwa pasy, jadę oboma środkiem dosłownie i wtedy są zajęte dwa i ja wtedy mogę sobie spokojnie manewrować.
Także tak, moi drodzy. Przesłanie tego filmu to jest najważniejsze. Wyrozumiałość i szacunek dla drugiej osoby. I to z obu stron. To nie mówię, że mają mnie pasażerowie szanować tylko i wyłącznie, ale ja jako kierowca też chcę ich szanować, podchodzić z wyrozumiałością i z szacunkiem, bo to jest bardzo istotne. Jak widzicie, moi drodzy, dojeżdżam prawie do pracy. Drogi Wam nie pokażę na tą chwilę, bo no nie mam tej drugiej kamerki, więc dzisiejszy filmik to widok na moją mordeczkę. No, a tutaj akurat zamknęli rondo i muszę sobie nawrócić na środeczku. Głównie i tak tu nawracałem, więc to żaden problem. No. I zaraz zmierzam, jak zwykle, na ostatnią chwilę. Mnie się nigdy nie spieszy. Na ostatnią chwilę lecę na zmianę. A muszę dostać się do metra i lecieć na Natolin. Bo dzisiaj linia 217. Nie był zbyt długi ten filmik, moi drodzy. Krótszy, inny, ale no jest to z samochodu. Jest kierowca versus sport, więc dzisiaj jest i kierowca. I troszkę takiej, może nie motywacyjnej, ale takiej, no to jest przede wszystkim wyjaśnienie komentarza, propozycji na film, rozwinięcie poprzedniego, może nie poprzedniego, bo on tam gdzieś tam dalej wstecz był ten film, więc jest to jakby rozwinięciem, moi drodzy. No i dziękuję Wam za komentarze, podpowiedzi tych tematów. Rzucajcie, bo nie zawsze przychodzą mi jakieś tematy do głowy, jakie tu Wam poruszyć. Niektóre linie są bardzo długie, jest to ponad godzina jazdy i nie jestem w stanie przez godzinę Wam nawijać, bo nie wszystkie tematy są aż na godzinę opowieści. No, moi drodzy, mamy Boże Ciało, bo akurat dzisiaj Boże Ciało, nagrywam to w Boże Ciało. Podejrzewam, że w sobotę ten filmik wleci, więc komentujcie pod spodem, rzucajcie, jakie tematy byście chcieli, co miałbym nagrać jeszcze. No i co? No, lajkujemy, udostępniamy i dużo wyrozumiałości i cierpliwości, bo to jest istotne, moi drodzy. Także miłego dzionka. Kierowca versus Sport. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, co by się rozwijał, bo naprawdę świetnie się rozwija. Zmierzamy ku 1000 obserwujących, już niewielu ich jest, także niewiele brakuje do tego 1000. Także dziękuję bardzo, moi drodzy, za oglądanie. Pozdrawiam z mojego Peugeotika 407. Także miłego dnia.